Dzień dobry, A D czternaście. Pytania zostały zadane. Poprosiłem moją duszę, by spotkała się z Twoją i osobami, o które pytasz, i przekazała Tobie odpowiedzi na nie. To jest przekaz chwili dla Ciebie. Coś Tobie ucieka, jakaś sprawa, jakieś marzenie, jakiś plan na życie. Coś zaczyna być nieuchwytne. Jakbyś nie miała możliwości, by to zrealizować. Jakbyś musiała pogodzić się z czymś, że tego nie będzie, że tego nie spełnisz. Ale popatrz, że ty nie patrzysz się na to sama. Ktoś jest obok ciebie. Popatrz, masz tutaj potwierdzenie. Tutaj są twoje plany, marzenia, życiowe cele. Ty zostajesz w domu. Nie masz możliwości, by wyjść tam do świata, do ludzi i te marzenia spełniać. Popatrz dalej. To jest twój ogród, twój dom, mieszkanie. Ogród jest odwrócony. Nie jest to bezpieczna, pewna sfera, gdzie można by było myśleć o swoich marzeniach. Są pilniejsze sprawy do załatwienia. Są tutaj jakieś problemy. Po prostu jakieś wichury przetaczają się przez ten ogród. Czas zabaw, nauki trzeba odłożyć na później. Popatrz, tu jest jakaś przegrana. Nie jesteś w stanie sprostać jakiemuś zadaniu. Coś przerasta twoje możliwości i to związane jest właśnie z tym ogrodem. To zatrzymuje ciebie tutaj w tym domu. Dlatego twoje marzenia gdzieś tam uciekają. Więzienie. Ty zamknięta w więzieniu. Tylko że to jest więzienie mentalne. Twoich przekonań, twoich pomysłów, w które możesz wierzyć, ale nie zawsze pomysły w głowie to jest najlepsza droga. Tylko ty jakbyś nie chciała tutaj zobaczyć innej drogi. Odwróceni architekci. To są sprawy typowo ziemskie. Budowa domu, zakładanie firmy, luksus, bogactwo, wielkie zakupy i to się nie dzieje. Popatrz, że ta karta dokładnie leży nad tobą, która musi zostać w domu i marzenia zostawić na później. Ta karta mocno to wzmacnia.
Drzewo życia, źródło, rodzina, odwrócone. Źródła tego drzewa złamać się nie da, ale gdy jest odwrócone, to różne wichury przetaczają się przez nie. Trzeba się uginać, szukać nowych rozwiązań, wyjścia z sytuacji. Drzewo życia wskazuje właśnie na twój ogród, na twoją rodzinę. Ale skoro w sercu piramidy masz drzewo życia, masz źródło, pierwotne światło, to znaczy, że zniszczyć tej rodziny się nie da. Popatrz, znów karta, która pokazuje na stratę, na jakąś porażkę. Ona dokładnie leży nad kartą porażki, tylko że pojawi się w przyszłości światełko w tunelu, by z tych problemów wyjść, by znaleźć dobre rozwiązanie. Tylko że to dobre rozwiązanie powoduje wielką wojnę w bliskiej relacji. Karta róż, karta miłości. Znów rodzina, tylko tutaj już nie są pokazane dzieci, tylko konkretnie druga połówka. Bardzo bliska osoba, która z tobą walczy. Ta osoba jest tutaj, w tym drzewie życia z tobą. To jest bardzo bliska dla ciebie osoba. O coś tutaj walczycie. I ty się pytasz właśnie o miłość. Czy to jest coś na stałe? Czy to nie oszust? To jest twój nauczyciel, a ty jesteś jego nauczycielką. Będąc razem uczycie się. To jest bardzo ważna relacja. Popatrz, że to jest drzewo życia w sercu piramidy, więc wy w waszych umysłach możecie się kłócić, schodzić i rozchodzić, ale wasze dusze są bardzo blisko połączone. No i popatrz tutaj, tutaj masz ostateczne wyjaśnienie. To jest spotkanie dwóch połówek ustalone przez dusze. Dusze tutaj są bardzo bliskie. Musieliście się spotkać, bo wy musicie razem się uczyć. Wy razem będziecie to drzewo życia stawiać na nogi. To jest osoba bardzo ważna dla ciebie. Nie uciekniesz od niej. Nawet gdyby twoje ciało próbowało tutaj uciec, twój umysł, to i tak w świecie dusz jesteście na jednym drzewie życia. Gałązka obok gałązki. A kto wie, czy nie wywodzicie się z jednej jedności jako bliźniacze płomienie. Pytasz się także o syna i jego szkołę.
Popatrz, co pokazuje dusza. Dusza pokazuje tajemnicę, że jest to wielka tajemnica, ale ona może zostać częściowo odkryta, bo Sfinks jest odkryty przez piaski pustyni. Tak jakby twoja dusza chciała tobie powiedzieć, kto to wie, czy on skończy, ale... Ale popatrz, wiosna, radość, pozytywne myślenie, jak najbardziej energia mu sprzyja. Rzeczywistość mu sprzyja, by on skończył szkołę, tylko musi chcieć. Jeżeli będzie chciał ją skończyć, nie napotka na swojej drodze żadnych problemów. Kłód pod nogi nikt mu tutaj nie rzuci. Pytasz się o pracę, czy zostaniesz w niej na dłużej? Bardzo silne tak. Klepsydra jest odwrócona, czyli pełna, czyli dopiero zaczyna odmierzać czas. Jeżeli dopiero zaczyna go odmierzać, to znaczy, że ty na dłużej w tej pracy pozostaniesz. Ale karta więzienia sugeruje, że ty tam się zamkniesz na dłużej. To nie jest tak, że ty musisz tam siedzieć, ale ty się zamknęłaś w tym więzieniu i projekcja przyszłości pokazuje, że tam pozostaniesz przez dłuższy czas. Więc twój syn doskonale może poradzić sobie w szkole. Jeśli chodzi o twoją pracę, ty możesz w każdej chwili wyjść z tego więzienia. Nie musisz czekać, aż klepsydra skończy odmierzać ten długi czas. A jeśli chodzi o tego mężczyznę, to ty postaraj się na niego spojrzeć oczami duszy, bo duchowo ta istota jest tobie bardzo, bardzo bliska. Wasze serca i dusze doskonale się znają, więc poczuj sercem tę znajomość. To był przekaz chwili dla ciebie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.